Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest czternasty odcinek z gry New Super Mario Bros. U Deluxe. No i dzisiaj zabierzemy się za przechodzenie następnego świata, jako Luigi. Więc będzie to świat Meringue Clouds. O, tym razem nie będzie też Boom Booma, tylko Kamek już. Okej. No i kolejny Koopaling. I jesteśmy coraz bliżej tej chmury. Ale pierwszy poziom będzie się nazywał Land of Flying Blocks, czyli po prostu kraina latających bloków. No i teraz mam tutaj Fireflowera na Luigim, więc bardziej by się przydał Acorn. No właśnie, a nie, bo tu nie ma Acorna za bardzo. Te Waddle Wingi tutaj latają, ale Acorna nie, nie widzę, to już teraz w ogóle mamy przerąbane. Bez niczego. No, przynajmniej możemy te bloki rozwalać jeszcze. Jest Acorn, no to super. I teraz tak, trzeba oczywiście pilnować tych Starcoinów, żeby nam nie umknęły, ponieważ jeżeli nam umkną, to trzeba będzie poziom powtórzyć od nowa. Ewentualnie się wrócić, jeśli będzie taka opcja, ale raczej nie ma. Okej, tutaj pewnie jest wejście w tej rurze. No ale jest pierwszy Starcoin. Albo drugi. Yy... Okej. A jest pierwszy, dobra, to tam będzie drugi. Tak więc dwa, tak, tak naprawdę blisko siebie bardzo, no idealnie. Okej, to teraz, aha, musimy na tej chmurce stanąć jeszcze, żeby ją uaktywnić. Znaczy ciekawe, czy by się dało bez aktywacji chmurki przejść ten poziom. Że jest taki na pewno, ajajaj, fajny challenge do sprawdzenia. No ale może nie dziś. <laughs> Jest checkpoincik, więc dwa Starcoin już mamy zapisane. Teraz jeszcze tylko ten trzeci znaleźć i będzie wszystko w porządku. Kupa trupa niestety się przesunęła nie w to miejsce, gdzie bym chciał. Aha, lepiej tutaj dołem przejść. Się wślizgnąć. Teraz tu. Okej. Może się uda, zobaczymy. Też nie po drodze chyba troszeczkę. Damy radę, damy radę. No nie daliśmy rady i straciłem jeszcze... Ech, grzybka. Może to będzie chociaż. No jest, okej.
No to zaryzykowałem niepotrzebnie trochę, ale co my tu mamy? Czekajcie, czekajcie, no bo... Okej, dobra. Wow, okej, no. Było to dosyć proste, muszę przyznać. Teraz coś tu jest? Chyba nie. Wow, ile tych pirania plantów, no nie. Okej, to już chyba koniec problemów. No. I super, one up. No, prosty poziom. No ale wiadomo, to jest pierwszy poziom w siódmym świecie. A siódmy świat już będzie dosyć trudny. No więc ja bym się tak nie cieszył jeszcze teraz. <laughs> Okej. Więc teraz siedem dwa Seesaw Shrooms. Czyli to będą chyba takie grzybki, co się mm, przechylają, w zależności na której stronie stoimy chyba. No właśnie, tak, bo w Mario Makerze jest też taka platforma Seesaw, która właśnie tak samo działa. No więc trochę też tutaj się trochę tak skojarzyłem. Yoshi, nareszcie. Że tam tego nie było. I teraz co my tu mamy? Po prostu ground pound? Nie. A flutter jumpa chyba trzeba zrobić. Z tamtej strony. Tak. Okej, nic, nic trudnego. Proszę bardzo, jest. Owocki też będziemy zjadać, żeby dostać power-upa. Fuzzy możemy zjeść przecież, no nie? Tak. Pamiętam akurat. Z poprzedniego poziomu jakiegoś, chyba w szóstym świecie to było. Na początku jakoś. Okej, teraz czy tu możemy te pirania planty zjeść i wejść do tych rur na przykład? Warto sprawdzić mimo wszystko. Nie. Chyba że z Yoshi nie możemy wejść do rury, tylko... Nie, nie, z Yoshim przecież możemy wejść po prostu. Tu się nie da i tyle. Okej. A, przeskoczyły. A jednak nie, dobra. Znaczy przeskoczyły, ale karma wróciła. Właściwie to nie było za co, żeby wróciła. <laughs> Po prostu gumby same w sobie są nieprzyjazne i to wystarcza. O właśnie, żebym ja zaraz tutaj nie dostał tą muszelką. Okej, i power up. Fire Flower. No dobra, no niech będzie. Lucky tu jeszcze jest, no nie. Lucky tu jest najgorszy przecież. No ale możemy sobie dzięki temu amunicję, tak jakby zyskać taką broń. Teraz tak. Może dobrze by było tego Lakitu teraz może pokonać i zdobyć cokolwiek tam na górze jest. Nie, Yoshi, <laughs> no nie. Lakitu, jak ja cię nienawidzę, naprawdę. Jesteś najgorszy. Dawaj, no. Okej. Czemu on zawrócił? To jest... Ech, Lakitu, nienawidzę cię.
Dobra, wiesz co? Trzeba było kupą trupą go załatwić. No, proszę bardzo. No i tu był oczywiście Starcoin. To było do przewidzenia. I teraz mamy problem, no bo nie mamy Yoshiego. I jeszcze ostatni Starcoin został, więc mogło to być związane z Yoshim typowo. No i teraz co to jest? <laughs> O nie! Myślałem, że spadnę. Więc skoczyłem. <laughs> No dobra, ale przynajmniej będziemy mieli Yoshiego teraz ze sobą. No chyba, że wrócimy do tego domku tutaj. Albo checkpoint się nie zresetował tam. Bo jeśli tak będzie, to będę troszeczkę zły. No i zobaczymy, o co tutaj chodzi. E, te Baby Yoshi naprawdę są głodne, jeśli chodzi o te panele. Kiedy zadzwonię w gwizd... <laughs> Kiedy gwizdnę, e, przynajmniej jednego, przynieś jednego Baby Yoshiego do e, tego koloru odpowiadającego. Odpowiednia kombinacja paneli sprawi, że możesz zebrać nawet aż dwa przedmioty. Ale nawet się nie waż przynosić mi Bowsera. To chyba najważniejsze, żeby, żeby zapamiętać, gdzie jest Bowser. Aha, bo on jest zawsze po lewej. A nie, bo on może przeskakiwać też. Co jest? Okej, Bowser jest na środku. Teraz po lewej. Aha, bo to trzeba... No to ten jest bezpieczny tutaj. Na pewno. No tutaj to losowo tak trochę, bo nie zapamiętałem za bardzo. No. Grzybek. Jeden grzybek. Okej. Może być. Lepsze to niż nic. No więc ja go sobie od razu oczywiście użyję. Bo ten Lakitu nie da mi żyć. I teraz jest checkpoint? Jest, dobra. No i super. To akurat jest spoko. No więc lecimy. Seesaw Shrooms. Od checkpointa tym razem. I teraz tak, Lakitu już od razu tutaj jest chyba. Tak. Ale my tutaj mamy... Gdzie jest Yoshi w ogóle? On gdzieś tu był. A, tu chyba. Dobra. Jest Yoshi. Okej, no <laughs> właśnie. Lakitu jest taki cwany, że on sobie lubi tak czasami wracać po prostu. No i to może nas wprowadzić w duży błąd. Dobra, to możemy sobie też te owocki tutaj zjeść. Niektóre przynajmniej. I teraz Lakitu powinien, no właśnie, wrócić. Niestety. Jakby tutaj podleciał, też by było naprawdę fajnie. Ale on się nie zniża chyba. On tylko poziomo lata. Okej, no to fazy zjedzone przynajmniej. Już trochę z głowy mamy problemów. I teraz tam pewnie można wejść. Tylko timing tego będzie taki, kurczę, ciężki.
Dobra, teraz chyba. Nawet za wcześnie, znaczy za późno. Okej. Teraz. Okej. Prawie się nie udało. Aha. I teraz zobaczcie, tutaj musimy mieć jeszcze jego, no bo inaczej byśmy tego nie zdobyli. No chyba, żebyśmy mieli Acorna, no ale to wiadomo, <laughs> nie mamy. No jeszcze tajna monetka, okej. Więc dobrze, że go mamy jednak. I teraz musimy się udać dalej na tę platformę i teraz wow, Fuzzy, no nie. Och, na szczęście. To chyba jeszcze go zostawiamy po prostu. No bo i tak nie możemy go przenieść. O, dwie siódemki. Co jest za dwie siódemki? Gwiazdka? Oby nie, tak szczerze, bo <laughs> gwiazdka jest tylko na chwilę. I to na początek poziomu, gdzie zazwyczaj się nic tam trudnego nie dzieje, więc... No... Acorn, no i idealnie po prostu Acorn to jest coś, co naprawdę by mi się przydało. Tylko że jeszcze nie będę go używał, no bo może mi się też Acorn pojawić w tym poziomie trzecim. Więc na razie go sobie zostawimy. O, w ogóle fajnie, że ten też domek się odnowił. E, Switchback Hill. Ok, czyli będą jakieś przełączniki. Znaczy takie trochę... Aha, wiem. Platformy, które po prostu jak na nich wstajemy, to idą... Przesuwają się w jedną stronę, a jak nie, no to w drugą. Ice Flower? Aha, żeby Bullet Billa zamrozić. Okej. Rozumiem, rozumiem koncepcję. Teraz tu. <laughs> Może być. Spoko. I teraz możemy go sobie podnieść i użyć go do walki z innymi Bullet Billami. Dopóki się oczywiście nie odmrozi. O, drugi Ice Flower. Ale ich tu jest sporo, naprawdę. Może można tam wskoczyć, nie wiem, zobaczymy. Znaczy można, ale same końce tutaj są, więc trochę niepotrzebnie ryzykowałem. Ale wiadomo, bez ryzyka nie ma zabawy. I teraz, aha, wiem już, jak tam skoczyć, po prostu trzeba tej platformy użyć. Ale tam jest sekrecik. Tak. Tylko ostrożnie, żeby nie spaść. Aha. A, czyli to, to wydawało dźwięki. Eee, gwiazdka. <laughs> Okej. Po co? Nie wiem. O, możemy zrobić też takiego chaina trochę. Kurczę, nie. No to chyba nic z mojego chaina w takim razie.
No i dobra, świetnie. Dobra. Znaczy to i tak pewnie nie było konieczne, żeby tam jakieś starcoiny zdobyć. Mam taką nadzieję przynajmniej. A coś tu jest? Jest rura oczywiście, no. W takim miejscu nie mogłoby nie być rury. No nie. Uuu, co to jest? Jakiś też challenge trochę taki. Okej. O! <laughs> W ostatniej chwili. Tylko... O! No okej. Bez problemu się udało. Jest druga gwiazdka, drugi Starcoin. Tak właściwie. I teraz to pewnie checkpoint, tak. Więc mega dobrze. Kolejny Ice Flowerek. Teraz, żeby tutaj żadnego sekretu nie ominąć, przecież najważniejsze. Aha, czyli coinsy też wpływają na tą, ten kierunek tej windy. I teraz tam coś... Hmm, jak się tam dostać na dół? Jest jakiś sposób na pewno. A, tam trzeba było. No dobra. Nie będę już ginął, ale wiem, że tak trzeba było zrobić. O nie! Starcoin! Szybko, szybko, szybko. No nie. Dobra, dogonimy go? Na pewno. Dobra, dawaj tutaj, Bullet Bill. Aha, trzeba po prostu tutaj go złapać. Nie! <laughs> Dobra. Złapać się go udało. No ale przeżyć już tak średnio. No więc może teraz sobie użyjemy tego Acorna. No bo myślę, że to jest idealne miejsce. No i przy okazji sobie zobaczymy, co tam na dole jest. Czy tylko po prostu te monetki, czy coś więcej. Chyba tylko monetki, skoro Starcoin był już w tamtym miejscu. O, ostrożnie, żeby tego Acorna nie stracić teraz w głupi sposób. A jeszcze coś jest. One up? Nie, chyba ta gwiazdka by była. Ice Flower oczywiście nie bierzemy. Ale ten pał mnie tutaj interesuje, ponieważ możemy sobie go użyć... A, bo dobra, nie. No. <laughs> No i o to mi chodziło. Łatwy sposób na Starcoina. No i oczywiście możemy sobie też poziom troszeczkę tak zcheatować. Ominąć troszeczkę paratrupa.
Na górze nic nie ma. Sobie zrobimy takie troszeczkę combo z Bullet Billy, zobaczcie. Cyk, cyk i no już więcej nie, ale dwa się udało pod rząd, więc jest to dla mnie oczywiście wystarczające. No więc teraz została wieża. No i chyba sobie skończymy ten odcinek. Myślę, że wieżą właśnie. Albo jeszcze ten Ghost House przejdziemy. Taki trochę dylemat jak w trzeci, świecie, <laughs> w, świa-, w świecie trzecim. Okej, Slide Lift Tower. Też mieliśmy tam podobną sytuację, że po wieży był akurat ten Ghost House. No i nie wiedziałem za bardzo, co zrobić, no ale może faktycznie lepiej przejść też Ghost House'a. Tylko zobaczcie, mamy tutaj od razu Fire Bro, więc to już nie będą przelewki. Zdecydowanie nie. Jest Acorn, dobra. Coś tu jest? Nie, ale może coś być na dole, chociaż nie no, co by miało tam być? Raczej nic. Okej, kolejny Fire Bro, no może ja sobie go tutaj ominę, albo nie. Albo dobra, tak, jednak. No jednak nie. Fire Bro. Lecę po ciebie. Dosłownie. Nie, no Fire Bro, serio. Dobra. Acorny jeszcze tutaj będą, więc to mnie nie martwi. O, o proszę. Zemsta? Jeśli tam oczywiście wejdę. No chodź tu. No. Teraz co my tu mamy? Jakiegoś acorna może? Gwiazdkę? A, ciekawe, jak ja mam ją zdobyć w ogóle. No dobra. Ale jest acorn. Najważniejsza rzecz. Teraz coś tam jest na dole? Nie. Nic nie ma. Okej. Teraz Fire Bro. No, pokonany tym razem lepiej. <clears throat> Więc bardzo dobrze. I teraz gdzie są te Starcoiny? Jeszcze ani jednego nie było. Tam jest na pewno. Po prawej. Tam widzę, że jest taka... A nie, to jest po prostu skrócik. No więc może lepiej tędy nie idźmy. Tutaj też nic, no nigdzie tego nie ma. Aha. Już chyba wiem, gdzie to może być w takim razie. Jak? No nie, i tam też tego nie ma. Okej, no to już był naprawdę głupi błąd z mojej strony. Już się chciałem totalnie popisać, muszę przyznać. No nie. Jeszcze te bloki są takie wkurzające. Na maksa. Nie gin, Luigi, nie gin, dobra? No, dobra.
Teraz co my tu mamy? Nic znowu? No to co ja mam tu zrobić, żeby zdobyć te Starcoiny? Tu nie mogę tak uderzyć od Ground Pounda, ale... W sensie nie od Ground Pounda, tylko Ground Poundem po prostu. Okej. O! No i akurat tam był pierwszy Starcoin oczywiście, no super. Świetnie. Nie, po prostu super. Ja nie mogę, co za... Dobra. Znowu za cegłami, żeby bardziej wkurzyć. No ale wiem, że to ma być niby trudne. I tak dalej. No nie. Dobra, po prostu teraz to spróbuję przejść i teraz się przekonamy, co dalej. Przynajmniej wiemy, gdzie już jest. Ten pierwszy. Acorn, no to nie. Co to jest za level? No nie. Jeszcze ten Dry Bones na dole. Już też totalne przegięcie. Yy, Okej, trzeba iść w prawo. Rzecz jasna. Tam? Tak, dobra. No akurat to była podpowiedź w postaci monetek, więc jasna sprawa, że tam trzeba iść. No i mając Acorna, no nic nie minęliśmy. Oprócz tej pierwszej. Mając Acorna to jest bardzo proste. Okej, teraz ostrożnie, żeby tutaj się nie wywalić. O, okej. Czy chcemy tego Fireflowera? Zobaczę, co jest tylko na górze. Tam coś jest. Jest rura! Okej. To świetnie. Yy, no, może jednak lepiej nie brać tego Fireflowera. Trzeba naprawdę przemyśleć nasze poczynania, bo może być naprawdę kiepsko. Ja tutaj nie przemyślałem trochę, ale nie wyszło aż tak źle, jak się mogło wydawać. Teraz, no, co ja tu muszę zrobić? Dołem jakoś tam przejść? Nie, muszę się tutaj chyba wślizgnąć. O. Dobra. No to jest. To wychodzimy stąd. I teraz będzie walka z Magikupą. O. Skrócik taki. No jeszcze raz trzeba będzie tam wrócić. Niestety. No ale cóż. Przynajmniej zobaczymy tę walkę. No i wreszcie Magikupo skończyły ci się bum bumy. Teraz musisz sam ze mną walczyć. O, coś takiego.
Dobra. No i znowu ta mobilność się raczej bardziej przydaje niż Fire Flower, no bo trzeba tam wskoczyć do niego, tylko nie trafiłem oczywiście. Gumba została. Kolejna tura bloków, spoko. Teleport. Jeszcze raz poproszę. <laughs> Tutaj, dobra. Jest. Pierwsze uderzenie. sto sekund. Znaczy sto jednostek czasowych takich dziwnych. Trochę krótszych niż sekundy, no dobra. No dawaj, bo nie zdążę. Timeouta będę miał. O! Jest, dobra. Wow, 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 trochę dużo tego. Dawaj następną turę, dawaj, dawaj. Kurczę, nie zdążyłem. Dobra, chodź tutaj po prawo. Albo tu, dobra. Jest! No i nareszcie pokonany. No i dobra. No to mamy ukończony, no, poziom. Walkę z Kamekiem. To jeszcze raz musimy tą walkę niestety przejść. Ale najpierw mamy Nabita do złapania i to będzie też ostatni cel. Ponieważ żeby przejść grę na sto procent trzeba złapać Nabita w tych siedmiu światach. Czyli wszystkich oprócz tego ostatniego. Oraz oczywiście tego specjalnego, no ale to tam wiadomo, że nie ma nabitów. No więc no chyba dzisiaj sobie jednak odpuszczę już tą, ten Ghost House. A kurczę, ten Fuzzy tutaj jest. Trochę spowolnił mnie. O! Dobrze, dobrze. Paratrupa nie skacz, znaczy ta paragumba bardziej. Paratrupa to będzie w, gdzieś tam w przyszłości. Serio? Dobra. O, <laughs> co jest? Nie wiedział, co zrobić za bardzo. No ale straciłem tego Acorna teraz. No i teraz wiadomo, będzie troszeczkę ciężej z przeżyciem. Znaczy utrzymaniem tej formy z grzybkiem. No ale myślę, że damy radę. No jest, właśnie. Zdobyłeś... Yy, <laughs> ta, zdobyłeś. Yy, złapałeś Nabita we wszystkim, we wszystkich światach. W każdym świecie. Gratulacje. No i właśnie to jest ta pierwsza gwiazdka na tym save'ie. Zobaczymy, czy... Znaczy ja zobaczę po prostu, czy to już się będzie tam liczyć. No ale chyba pierwsza gwiazdka jest po prostu za przejście gry, czyli za pokonanie Bowsera. No ale nie wiem. O ty, widzisz? Taki jesteś cwany, a jestem jeszcze cwańszy. Dobra.
Na początek będzie oczywiście długo, długo nic, potem dopiero Starcoin. Więc tutaj się oczywiście musimy pośpieszyć, żeby nic tutaj nie zrobić głupiego. No chyba, że... No dobra, nie. Będę go już tutaj pokonywał. Dam mu spokój. A on mi może da spokój. Dobra. Będę pacyfistą. W tym podejściu przynajmniej. <laughs> Nie no. Czasami to trzeba pokonywać wrogów, na przykład po prostu bossów. Bossowie to też przeciwnicy przecież. No i proszę bardzo, dziękujemy. Udało się. Zaraz lecimy do Kameka znowu. Tym razem trochę speedrunem, można powiedzieć. Dobra. Wszystko już tutaj wiemy, więc ja się po prostu będę śpieszył, no i tyle. O, proszę bardzo i uwaga. No, dobra. Raz tu. Cyk, pięknie. Uwaga. Aha, tu jest, tu jest rura? A, to jest wyjście stamtąd. Dobra, no tak. No może tym razem sobie pójdziemy w lewo, żeby zobaczyć tą inną ścieżkę. Dzień dobry, witam. <laughs> Dobra. No mówię. Nie będę tutaj nikogo pokonywał w takim razie. Skoro już tak sobie postanowiłem, no to dotrzymam słowa. No i teraz mamy już dużo więcej czasu na walkę. No ale jak to ma być speedrun, to niech to będzie speedrun. No więc Kamek, znowu się widzimy. Wróciłeś. No, może ci pójdzie tym razem lepiej. A może nie, zobaczymy. O, idealnie, no to, się, to mi się podoba. Okej. Teraz znowu te pociski. Znaczy, mając tego Acorna, to ten, ta walka jest strasznie łatwa. Ponieważ po prostu możemy sobie wszędzie latać, gdzie chcemy. Kurczę, no. Dobra, poczekajmy na następny. O, właśnie. Wow, dobra, trochę przesadziłem. Ale to jest dobry sposób na uniknięcie tych pocisków, jeśli mielibyśmy z nimi problemu. No i proszę bardzo, Kamek, no, uniknął. Okej. No, no nie, nie doskoczyłeś, Luigi. Wow, dobra, robi się ciężko. Może sobie muszelkę weźmiemy, żeby go z muszelką złapać. <laughs> Jest. Nie, no idealnie po prostu. Idealne zakończenie odcinka. No. No to teraz już wszystko załatwione.
No więc save. No i dobrze, słuchajcie. To wszystko na dzisiaj. E, w następnym odcinku przejdziemy sobie chyba do końca tego świata, no bo już tam za wiele nie zostało. No a jeśli coś, no to odcinek się przedłuży. Więc na spokojnie. No i jeśli ten odcinek wam się spodobał, no to proszę was o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na kanale. No i co? To wszystko. Trzymajcie się i cześć.